IPONE to jest cykl zawodów cross country, enduro. Organizujemy ten cykl już od dobrych 8 lat bodajże. Wcześniej był to Puchar Śląska i Opolszczyzny. Zawody polegają na jeździe po okrążeniu około 7-10 kilometrowym w czasie 1,5 godziny. Wygrywa ten, kto zrobi więcej okrążeń w tym czasie. Druga opcja zawodów to są enduro sprinty, zazwyczaj dwudniowe. Tam już jest troszeczkę bardziej skomplikowana zasada, jest dojazdówka, są dwie próby szybkości terenowej, podobnie jak w rajdach WRC samochodowych. Każde zawody się od siebie różnią, są w różnym terenie. Mamy na przykład poprzednią rundę, która była w Cieszynie, częściowo po torze motocrossowym, częściowo w terenie naturalnym, ale w 99% przypadków to są trasy naturalne, leśne, łąkowe, także no, tak jak to sama nazwa wskazuje, cross country, czyli mówiąc po polsku wiejskie cross country, prawda? Wiejskie zawody motocrossowe, czyli w terenie naturalnym. No, zawodnicy głównie z Polski, ale z roku na rok mamy coraz więcej zawodników czeskich, niemieckich. No także mamy już praktycznie stałe grono takich wielbicieli iPona, którzy do nas przyjeżdżają i są zadowoleni. A mówię, frekwencja jest wysoka, no i coraz więcej zawodników zagranicznych.
Přijela jsem ze Zlatých hor a těším se na tady tyto závody. Myslím si, že to bude určitě pěkný počasí nám přeje, takže bude to dobrý.
Jak długo jeździsz? Czy to jest jakaś rodzinna pasja? Bo to widzę, że tata, tak?
Aha, od roku 2014, to znamená závodně asi jdeme tomu 7 let, 6 až 7 let.
I co takiego fajnego jest w jeździe na motorze? No bo to takie trochę jest dużo adrenaliny chyba, nie?
Určitě ano, ale já ráda trávím čas tady s tatínkem, takže to spíš toto a mám tam hodně kamarádů, takže asi kvůli tomu.
Długo jeździsz?
No, już trochę jeżdżę.
I co takiego fajnego jest w jeździe na motorze? Bo to taki trochę ryzykowny sport, nie?
Trochę jest, można coś zrobić ciężkiego, ale zawsze to jest jakaś frajda jeżdżenie na motorze. Można zawsze się czegoś pouczyć. No i pościgać się z kolegami.
Ja tak widzę, że to taki trochę rodzinny sport, nie? Tutaj całe rodziny przyjeżdżają na te zawody.
Tato, brat i ja.
I jak ci w ogóle się to podoba i co? I jakim czym jeździsz w ogóle opowiadaj, nie?
Jeżdżę Yamahą YZ 85. No i bardzo fajnie mi się nią jeździ. No właśnie, nie psuje się.
Siemanko. Co takiego fajnego jest w jeździe na motorze, co? Ile masz lat w ogóle?
W czerwcu 10.
Ta?
W czerwcu 10.
I co takiego fajnego jest? Jak długo jeździsz?
5 lat.
5 lat jeździsz już? A co takiego fajnego jest w jeździe na motorze?
Że się można ścigać.
Skąd przyjechałeś?
Z Rzeszowa.
Z Rzeszowa. I co, tutaj takie raczej spotkanie z kolegami, czy też jest rywalizacja? Jak to wygląda w takim młodym wieku, jak się jeździ na motorze, co?
Nie, no też jest rywalizacja, jest Marcel, jest Jest też jeszcze jeden kolega, więc ostatnio na rundzie to się ścigaliśmy. Dobrze, szliśmy łeb w łeb przez większość wyścigu.
Spotykamy się po raz kolejny na torze offroadowym w Dzikowcu, tym razem w nieco innym wydaniu. Pierwszy raz organizujemy w naszej karierze wyścig motocykli, wyścig cross country. Udało nam się tutaj zaprosić ekipę iPhone'a, która organizuje cały taki cykl, więc mamy ogromne wsparcie, fajnych sponsorów i przede wszystkim bardzo duże wsparcie, jeżeli chodzi o przygotowanie trasy. Co bardzo ważne, udało nam się tor powiększyć praktycznie dwukrotnie, więc mamy idealne miejsce do ścigania nie tylko dla motocykli, ale o tym dowiecie się niebawem.
Widzę, że tutaj władza wspiera motosport.
Jakbym miała nie wspierać, Seweryn jest niesamowity. Wspaniały tor przygotowany w naszej pięknej miejscowości, w otoczeniu przyrody niezwykłej i skupia tutaj naprawdę całą Polskę. Również w całej Polsce Seweryn jest z naszymi logotypami gminy Nowa Ruda, więc to jest ogromna promocja dla nas, ogromne wsparcie, no i wspaniała współpraca i świetny sport.
Dojedziecie właśnie do tej łąki, do startu za sędzią. I zasada jest taka, że po zakończonym wyścigu wszyscy czekacie, aż zjadą wszyscy zawodnicy z trasy.
Ale oni się ścigają.
No trzeba tym dzieciom pomagać, na pewno. Może dorosły, tak jak ja kiedyś jeździłem, jechałem sam na zawody, nie było to problemu, ale jednak jak się jedzie z dzieckiem, to wszyscy jedziemy go wspierać.
Dobra, młody, lepiej powiedz, jak było, co?
Dobrze.
Dobrze było?
No.
Szybka, fajna trasa, trudna?
Szybka i śliska.
Jak ci poszło?
Słabo.
Z kolegami.
Adrenalina, rywalizacja, szybkość, zabawa. Wiele rzeczy.
Długo już jeździsz?
No, od czwartego roku życia.
To taki trochę rodzinny sport, nie?
Tak.
Kto cię zaraził?
Tata.
A gdzie tata jest?
Stoi obok.
Tata, jak to było? Opowiadaj, co?
Dokładnie tak samo było, jak syn mówi. Tak więc poszło ode mnie, potem Franek, a potem jeszcze młodszy syn. No, tak więc wszyscy oprócz mamy.
Bardzo fajna forma spędzania czasu wolnego.
Tak jest, dokładnie, dokładnie. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Aktywnie przede wszystkim.
Siema młody, jak poszło, co?
Super!
Była rywalizacja do końca?
Co?
Była rywalizacja do końca?
No. Jak zacząłem jeździć, Zacząłem jeździć chyba treningowo.
Tata zaraził czy nie?
No chyba troszkę. Tata jeździ.
To taki trochę rodzinny sport, nie? Bo widzę, że z całymi rodzinami tu przyjeżdżacie się ścigać. Nawet pies jest wierny kompan. Tak? Całą rodziną przyjeżdżacie? Bawić się? Nie no, fajna forma spędzania czasu, nie?
Bardzo, kurz albo błoto <laughs> i huk.
I paliwo. Dzisiaj dużo kurzu.
Ale jest super.
Ty, dobra rozgrzewka to podstawa, nie?
Soter.
Długo już jeździsz? Co takiego fajnego w ogóle jest film? W jeździe na motorze?
Jeżdżę 3 lata. Adrenalina przede wszystkim. To jest najważniejsze, wydaje mi się, co może być związane z enduro.
A to jest taki urazowy sport, czy...
Jest urazowy sport. Zdarzyło mi się z 3 razy skręcić kolano. Bolesne. Operacja musiała być. I teraz już wróciłem do tego sportu, bo po prostu to kocham i
Wiesz co, ja generalnie jestem pierwszy raz na takim enduro. Raczej jestem związany z offroadem samochodowym, ale co tutaj zauważyłem ciekawego, to jest mega rodzinny sport, nie? Tutaj przyjeżdżają całe rodziny i to tak widać, że no sporo was jest, nie?
tak, mam wrażenie, że w ogóle ludzie, którzy uprawiają ten sport, między sobą są strasznie zżyci. I to jest właśnie piękne w tym wszystkim.
Tak, no. Tak widać, że to jest taka bardziej rodzina tutaj, wszyscy się znają praktycznie.
Tak.
No bo wiadomo, to jest też jakieś zamknięte grono, ale jest nas bardzo dużo w porównaniu do aut na przykład, nie?
Tak, dokładnie.
I co, też tak rywalizujecie ze sobą na takiej, no jednak rywalizacja, czy raczej tak, jakie macie podejście do tego sportu, wy jako tutaj zawodnicy? Jest rywalizacja, czy tak raczej dla fanu?
Wiesz co, wydaje mi się, że to jest generalnie gdzieś tam przede wszystkim to jest fun, bo uważam, że enduro, jeśli robisz to, co lubisz, to przede wszystkim to jest fun, ale jest tam jakaś rywalizacja w tym, to zawsze jest, no. Nawet jakby gdzieś tam podświadomie zawsze gdzieś tam ta rywalizacja jest, nie?
Powodzenia i do mety.
Dzięki śliczne.
No, chyba będziesz go dopingować, co?
Tak, ja wspieram tutaj chłopaka zawsze na wszystkich zawodach.
No i jak mu idzie?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
A też jeździsz, czy tylko wspierasz?
Nie, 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 ja tylko wspieram. Ja jeżdżę, ale tam z tyłu na <laughs> siedzeniu. Jak mnie zabierze oczywiście.
To jakaś sesja zdjęciowa?
Co? Tak jest.
Jakaś sesja zdjęciowa?
Na szybko dla sponsora.
Co takiego jest fajnego w jeździe na motorze? Jak długo jeździsz?
No, 2 lata niecałe. Ścigam się dobry rok. Co jest fajne? Widać dookoła ludzie, atmosfera. I troszeczkę się pościgamy, jakaś adrenalina, rywalizacja. No to jest to, nie? Tego szukamy cały czas.
Generalnie pierwszy raz jestem na takich zawodach i w porównaniu do naszego offroadu samochodowego, to tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi i jest to taki trochę rodzinny klimat. Całe rodziny przyjeżdżają, kamperują, siedzą. W ogóle jest to bardziej rozwinięte środowisko niż nasze samochodowe. Tych ekip jest dużo, dużo więcej. Tu akurat mamy około 150. No zobaczcie, ile ludzi jest na Dzikowcu. Pełno ludzi. Ja to jest tylko mały wycinek tego, co tu jest, bo wszyscy są na dole. Także naprawdę bardzo dużo kibiców na tym enduro. Znaczy to jest ogólnie bardzo mocno rozwinięty sport, jeżeli chodzi o kibiców i o to, jak tutaj ludzie kibicują w stosunku do naszego offroadu. Można to trochę porównać do tego, co się dzieje w Czechach, bo tak tutaj trochę pomału jest. Bardzo fajnie. Chciałbym, żeby kiedyś tak było na naszych samochodowych wyścigach.
O kurwa.
Nie, w tą mańkę.
No tutaj.
<laughs> Czasami tak jest.
O.
Co, nadgarstek już boli?
No, przeleciał mi po nim.
Co się stało? Taki urazowy sport, nie?
No, trochę. Jest lipa.
Co, mocno? Będzie może na pogotowie, że tam, wiesz, jest służba medyczna, że coś jakiś opatrunek zrobią.
Nie no.
Czy na razie póki adrenalina trzeba jechać?
Stłuczony raczej.
Jak to wygląda tutaj?
Póki adrenalina trzeba jechać, wiadomo.
To jechać do mety. Powodzenia.
Pewnie, dzięki.
To co, mówisz, że kibicujesz?
A jak? Najlepsze imprezy tutaj na Dolnym Śląsku. <laughs>
Widzicie te kamienie oznaczone na czerwono? Wszystkie takie przeszkody, które mogą być jakieś niebezpieczne, oznaczają tutaj na czerwono, po to, żeby zawodnik widział je w okularach. I ma to sens przy tym sporcie. Nie można sobie robić krzywdy na takich kamieniach.
Co tu masz napisane? Dla kogo to?
Dla pana z naszego klubu, Motoklub.
Jak jedzie? Dobrze jedzie?
Dobrze jedzie, ale jak mu braknie, będzie słabo.
Jak było?
Dobrze.
Jak było?
Zajebiście.
Jak traska w ogóle?
Fajna, taka techniczna. Trzeba było uważać, bo trawa śliska. Ale ogólnie fajnie.
Jak było?
Elegancko było, podobało mi się.
Jak w ogóle terenik? Co, dużo kręcenia?
No, było bardzo fajnie, powiem wam. Sucho bardzo, bardzo się kurzyło. Piasek w zębach normalnie. No i tyle, co mogę więcej powiedzieć. Podobało mi się, przyjadę na pewno następny raz jeszcze.
Jak było?
Bardzo fajnie, trasa dobrze przygotowana, szybka, w miarę techniczna, no i ogólnie jestem zadowolony z wyścigu.
A u ciebie?
Trasa w porządku, taką jaką lubię, właśnie jest szybka, zwinna, dużo kamieni, podjazdów ciekawych i ogólnie dzisiaj były, można powiedzieć, pierwsze zawody na nowym motocyklu, także spisał się jak najbardziej, także oby tak dalej, trzymać gaz trzeba.
Jak było? Jak było? Jak traski?
Dobrý to bylo. První kolo bylo složité, ale další už bylo dobré. Bylo hrozně moc lidí na úzké trati, víš? Hrozně pěkné.
A jak długo już jeździsz? Jak długo ścigasz się na motorze? Bo to...
Jak długo? 100 lat. 100 lat. <laughs> Od 15 roku. Od 15 roku to znamená kolik? 35? Skoro 40. 40 roku. No. Ale závody moc pěkné. Závody opravdu trať super, těžká, rychlá, fakt dobré. Takže spokojenost s Polskou.
Jak poszło, panowie, co?
Całkiem fajnie.
Jak się podobała traska? Bo to pierwszy raz tutaj.
Super, hard, podjazdy, kamienie, super.
Petarda, co tu dużo mówić.
Wrócicie za rok?
Na 100%.
No fan klub widzę, że masz tutaj odpowiedni, co? <laughs> To twój fan klub?
Tak, tak.
Kibicowały dziewczyny? Kibicowałyście, co?
Nie, tak.
No i to mi się podoba na tych imprezach waszych, dużo kibiców, fajnie. Jak było, panowie, jak było, bo widzę, że zmęczeni chyba, co?
No, troszkę zmęczeni, ale jeszcze dalibyśmy radę, z pół godzinki na pewno pojeździć. Ja niestety dwa ostatnie okrążenia bez napędu, skończyła mi się przednia zębatka, ale ogółem pozytywnie. Trasa kozak, zawody kozak. Dziękujemy bardzo za organizację. Widzimy się na następnych.
Cześć. Zawody fajnie udane, po 12 latach pewnie wróciły do kalendarza, tam mówili nam organizatorzy. Co do organizacji super, perfekt, naprawdę fajnie zrobione. Nasze trzecie zawody w życiu, także co możemy powiedzieć? Naprawdę organizacyjnie super zrobione zawody. Teren naprawdę wyśmienity i wracamy tu za rok. Pozdrawiamy.
Jak było na trasie? Co, ciężko?
Fajnie, bardzo fajnie.
Wyjeżdżony?
Nie. Rewelacja.
Jak się teren podobał? To nowy teren, 12 lat tu nie było takiej imprezy.
Bardzo, bardzo, bardzo fajna impreza. Chyba najlepsze zawody, w jakich jechałem.
Dziękuję.
Siemka, jak było?
Ciężko, trudno, wymagająco.
Ale dojechany do mety? Dojechane.
Dojechane trzecie miejsce.
To pogratulować.
No, dziękuję.
Życie.
Jak było na trasie?
Świetnie.
Wykręceni, wyjeżdżeni?
Wykręceni, wyjeżdżeni, dużo kurzu.
Najlepszy, zawody to najlepszy trening, nie? Wiesz, to był dobry trening tak naprawdę i Lasek nie brał jeńców jak zawsze tutaj w Dzikowcu, nie? Tutaj nie było, wiesz, kto go zlekceważył, to później płacił karę. <laughs> Także było mega, mega, super. Następne zawody za rok poprosimy tutaj.
No to gratuluję pierwszego miejsca.
Dzięki.
Jak było? Jak w ogóle traska i...
Trasa techniczna, w większości techniczna. Miejscami były partie takie szybkie, że można było odkręcić gaz. No ogólnie, generalnie po takiej przerwie organizatorzy spisali się na to, żeby dobrą trasę zrobić, długą i męczącą.
Jak długo jeździsz na motoru i w ogóle skąd to się zaczęło?
Na motorze jeżdżę no, ponad 10 lat. Przejechałem się na brata motorze, bo miał wcześniej pierwszy. No i tak się zaczęło. No. Od razu kupiłem swój i zacząłem sobie sam jeździć, sam trenować, samouk ogólnie. I tak do dziś.
Niemożliwe.
Znaczy film.
Tylko
Jak to jest, no wiesz, jesteś dziewczyną, więc na pewno kupę siły trzeba na to poświęcić, żeby jechać.
Trzeba. Jeszcze jestem stara, to już w ogóle siły trzeba.
Ile masz? 18, 19, ile masz?
30.
Proszę cię.
No.
Jak było?
Fajnie, trasa super, naprawdę, jak na iPona przystało, mega trasa. Fajnie oznaczona, strzałki, taśmy, jak była zerwana taśma, była strzałka, także jestem zadowolona bardzo. Ale ciężko, ciężko, wymagająco, jak się nie ma kondycji, to jest mega test.
A jak długo jeździsz i skąd to się w ogóle zaczęło?
Ojejku, teraz trenuję drugi rok. Miałam wcześniej 8 lat przerwy, miałam operację kolana, więc tak naprawdę jeżdżę na nowo. Skąd się wzięło? Obok domu był tor motocrossowy i stwierdziłam, że fajnie będzie pojeździć z chłopakami.
Myślę, że ten teren wielu, wielu z Was bardzo się spodobał. Trasa bardzo techniczna, wymagająca i myślę, że tak właśnie w naszym iPonie jest.
Po raz pierwszy organizujemy zawody dla motocykli. Tak naprawdę na co dzień odbywają się tutaj zawody, ale samochodów terenowych i quadów przeprawowych, więc jest nam niezmiernie miło, że tak licznie odwiedziliście nasze miejsce. Tak jak mówię, po raz pierwszy organizujemy zawody motocyklowe, więc na pewno